Hej, witam was wszystkich bardzo mile serdecznie, z tej strony Sage i dzisiaj w kreatorze tworzenia postaci w The Sims 4 postanowiłem stworzyć Natsu oraz Greya, głównych bohaterów anime Fairy Tail. Słuchajcie, znalezienie dla nich odpowiednich modyfikacji, no, tak naprawdę kompletnie nie ma dla nich modyfikacji. Zero strojów, zero czegokolwiek. Same tatuaże mi wyskakiwały, kiedy wpisywałem modyfikację Fairy Tail The Sims 4. Zero ubrań, w związku z czym musiałem tutaj zastąpić ich ubrania czymś podobnym w miarę. No i ogólnie, wiecie, nie da się w Simsach stworzyć kogoś w 100%, w związku z czym to jest moja wersja Natsu i Greya. Oczywiście umieściłem postacie w galerii, w związku z czym możecie sobie pobrać, umieścić w swojej rozgrywce, jeśli tylko będziecie chcieli. Dawno również nie nagrywałem tutaj tworzenia czegokolwiek, kogokolwiek w kasie. I pomyślałem, że no jednak do tego powrócę. I może oprócz tworzenia postaci, może mógłbym zabrać się za budowanie jakichś, nie wiem, sklepów, czegoś właśnie takiego w Simsach, bo w poprzednich odsłonach serii The Sims lubiłem budować na przykład hotele, duże domy. Lubiłem na przykład również odtwarzać budynki z jakichś bajek, kreskówek, z gier. Pamiętam, że kiedyś w The Sims 3 stworzyłem posiadłość Lary Croft. I może mógłbym to odtworzyć tutaj w Simsach 4. Chociaż będzie to ciężkie, ponieważ ja tutaj, moje umiejętności budownictwa w The Sims 4 są naprawdę na niskim poziomie. Praktycznie kompletnie nie ogarniam tutaj panelu budowy. Ale mogło być ciekawie. Jestem ciekaw, co sądzicie na ten temat, na ten pomysł. Bylibyście ciekawi właśnie i chętni obejrzenia, <laughs> jak coś staram się wykreować, jakiś budynek w Simsach. Możecie dać znać. Także myślę, że tutaj będę kończył już mój monolog. Także jeśli macie ochotę, możecie pobrać Natsu i Greya i udostępnić ich do swojej rozgrywki. Zachęcam was również do zajrzenia do opisu, gdzie znajdziecie linki do social media, do grupy facebookowej Urwisów i na fanpage. Zachęcam do dołączenia właśnie do grupy, lajknięcia fanpage'a, ponieważ no tam zazwyczaj są jakieś świeżości odnośnie tego, co będzie się pojawiało na kanale. Jeśli jesteście również nowymi widzami, zachęcam do zasubskrybowania kanału. Jeżeli podoba się Wam tutaj moje odtworzenie Natsu i Greya, zachęcam do zostawienia łapki w górę. I tak jak mówię, piszcie w komentarzach, czy jeszcze raz bylibyście zainteresowani tym, jak staram się coś wykreować, jakiś budynek w Simsach.